Znajduję się na Jeziorze Miłoszewskim. Wczoraj późnym wieczorem przyjechałem nad wodę. Sami widzicie, dzisiaj spałem pod gołym niebem. Znajduję się razem z Pawłem na stanowisku 43. Dokładnie miesiąc temu obok na stanowisku 42 udało mi się połowić piękne karpie, karpie 20+, ale o tym to może wspomnę Wam troszeczkę później. Teraz biorę się za rozłożenie całego mojego ekwipunku. No cóż, biorę się za robotę. Mamy już praktycznie godzinę 9. Razem z Pawłem zjemy szybkie śniadanie i pomalutku będziemy rozwijać swój biwak. Postanowiłem, że zestawów nie ruszam do godziny 17. A później zobaczymy, obierzemy jakąś dobrą taktykę. Mam nadzieję, że uda nam się złowić jakiegoś pięknego konia.
Teraz szykuję się do wywózki, także pokażę Wam mój zestaw końcowy. Jest on bardzo prosty. Plecionka w otulinie, haczyk numer 2, pozycjoner, śrucinka, dwie kuleczki, rozmiar 15 mm, jedna tonąca, druga pływająca. Zauważyłem właśnie, że ryby tutaj, gdy chimerycznie żerują, wolą te małe przynęty. I na końcu agrafka, która umożliwia mi szybką zmianę zestawu. I to jest wszystko. Jak widzicie, mój przypon jest dosyć długi, z racji tego, że jest tutaj na tym stanowisku sporo mułu. Także daję też ciężarek maksymalnie do 100 gram, nie większy. To pozwala na to, że przynęta nie zapada nam się głęboko w mule. Stosuję tutaj akcesoria camo, bezpieczny klips oraz nasadkę na agrafkę. Dzięki temu one są niewidoczne w wodzie, bo woda jest tutaj bardzo przezroczysta, bardzo czysta, także karp nie zauważy tego i połakomi się na pewno na mój zestaw. Przy okazji wspomnę też o swoim patencie. Nie daję tutaj na klipsa grzybka, który w momencie, załóżmy, brania, gdy ryba wejdzie w jakiś zaczep, uwalnia się. I mam wtedy pewność, że rybie nic się nie stanie.
To jest mój zestaw na miłoszewskie karpie, a za chwileczkę pokażę Wam, jak wyłożę zestaw łódeczką. Teraz pokażę Wam mój patent, jak skutecznie wywieźć zestaw praktycznie w to samo miejsce. Tu już mam wcześniej przygotowaną PV-kę razem z zestawem. Dwie kuleczki, jedna tonąca i druga pływająca. Ciężarek 100-gramowy w zupełności wystarczy, bo tu jest też troszeczkę na mułku, także nie ma takiej możliwości, żeby ten zestaw przy naciąganiu żyłki sobie ściągnąć. Za pierwszym razem, jak jestem na łowisku, stosuję echosondę bezprzewodową do łódki, a później echosonda już praktycznie nie jest mi w ogóle potrzebna, bo stosuję swój patent, ale o tym może później. Łódkę stosuję z tego względu, że na pewno w jakiś sposób ona dyskretnie pozwala mi wywieźć zestaw, także robię to, można powiedzieć, bardzo cicho. Na pewno, jeżeli bym wywoził to pontonem, to w jakiś sposób ryby też spłoszą się, a łódka to niweluje praktycznie w 100%. To teraz pakuję zestaw do łódki i lecimy na wodę.
Zaczynam moją wywózkę i teraz spójrzcie na te drzewa na końcu jeziora. To są moje azymuty i obieram sobie jakieś po prostu drzewo wcześniej i kieruję łódkę w stronę tego drzewa. I teraz najważniejsza sprawa. Tutaj mam gumeczkę. Wcześniej po prostu po pierwszej wywózce zaznaczam sobie tą gumką dokładną odległość, na jaką pójdzie mój zestaw. I to w zupełności wystarczy. Także na początku stosuję tylko echosondę, żeby zobaczyć, jakie jest ukształtowanie dna oraz głębokość, a już później echosondy w ogóle nie stosuję. Wystarczy tylko ta gumka. Dzięki właśnie temu patentowi nie stosuję żadnych markerów i mam wtedy pewność, że ryba, gdy wchodzi w łowisko, w ogóle nie płoszy się. Teraz właśnie widzicie moment, gdy za chwileczkę gumka wyskoczy ze szpuli i to jest ten właśnie moment, kiedy otwieram obydwie komory. Jeszcze kawałeczek. O, komory otwarte i zestaw jest w wodzie. I mam 100% pewność, że za każdym razem zestaw ląduje praktycznie w to samo miejsce. I zestaw już mamy gotowy i czekamy na branie. Szykuję się właśnie do wieczornej wywózki. Przygotowałem sobie wcześniej PV-ki z drobnym peletem oraz pokruszonymi kulkami, mocno zadipowane. I za chwileczkę zabieram się za zmianę zestawów.
Łowiąc na głębokich łowiskach decyduję się na PV-ki 35 mm średnica i daję tutaj zawsze PV-ki, które się wolno rozpuszczają. Z tego względu, że łowię tutaj na głębokości od 9 do 11 metrów. Zawsze muszę mieć pewność, że moja PV-ka opadnie na dno i wtedy mam pewność, że ryba żerując natrafi właśnie na PV-kę razem z moim zestawem. Biorę się za szybką wywózkę i mam nadzieję, że w nocy będzie jakieś piękne, konkretne branie. Zestawy już w wodzie, także razem z Pawłem czekamy, miejmy nadzieję, na dużego karpia. Teraz jest troszeczkę czasu, także może Wam troszeczkę opowiem o mojej ostatniej zasiadce na tej wodzie, która miała miejsce miesiąc temu na stanowisku obok. Na stanowisku byłem mniej więcej gdzieś tak o godzinie 15. Wywiozłem zestawy i dosłownie po 2 godzinach strzał i na macie ląduje pierwsza ryba. Także byłem bardzo zadowolony, że już w tak krótkim okresie czasu pierwsze branie nastąpiło. I w nocy, mniej więcej gdzieś tak o godzinie 3, następne branie, bardzo energiczne i na macie wylądowała pierwsza dwudziestka.
Pierwszej doby udało mi się złapać 10 karpi, z tego właśnie dwie dwudziestki i następna noc minęła spokojnie, bez brania. Wiedziałem, że tak będzie, bo wiatr ucichł gwałtownie. Także dopiero o godzinie 10 nad ranem następny strzał i na macie wylądowała 15, piękny karp pełnołuski. Później na następną dobę wcześnie rano obudził mnie obudziło mnie energiczne branie i kolejna rybka ładna, 19 200 i postanowiłem zrobić coś innego. Wywiozłem zestaw na głębokości 5,5 metra za pasem roślinności i dosłownie po godzinie dwa piki i nic więcej, cisza. Mówię, podejdę do wędki, zobaczę, może coś się będzie działo dalej. I dosłownie pomalutku podnosił się swinger. Postanowiłem podnieść wędkę i okazało się, że jest piękna ryba. Od razu szła na głęboką wodę. Także wskoczyłem do pontonu i mniej więcej po 30 minutach zobaczyłem pięknego karpia lustrzenia i po jakimś tam czasie w końcu wylądował w podbieraku mój piękny karp. Byłem przeszczęśliwy. Wiedziałem, że to jest ryba naprawdę duża. Także zważyłem rybę i okazało się, że ważyła 26 kg 400. Byłem przeszczęśliwy. Pobiłem swoją życiówkę o 20 deko. Równo rok temu właśnie byłem też tutaj na tej wodzie, na tym samym stanowisku i udało mi się złapać rybę 26 200. Kolejna noc upłynęła bez brania i o godzinie 4 nad ranem następne branie i na macie wylądowała kolejna ryba 20+. Ryba miała dokładnie 22 kg. Także moim zdaniem to zasiadka moich marzeń. Byłem bardzo szczęśliwy.
No i jesteśmy teraz właśnie z Pawłem po miesiącu na tej wodzie i miejmy nadzieję, że uda nam się złowić znowu kolejną jakąś piękną rybę. Miejmy nadzieję, że 20+. Na zestawy dawałem małe kuleczki 15 mm, jedną pływającą, drugą tonącą i to mi się właśnie sprawdziło. Na jeden smak, może tego nie zdradzę, miałem właśnie najwięcej brań. Teraz też właśnie założyłem te same smaki, także mam nadzieję, że coś uderzy konkretnego. Do łódki dawałem pokruszone kulki, troszeczkę peletu, dosłownie dwie garści peletu, garść kulek i to było wszystko. Miesiąc temu mi się to sprawdziło. Miejmy nadzieję, że teraz w tym okresie też uda mi się złowić coś fajnego. Chociaż pogoda jest taka nie za bardzo, bo jest dosyć ciepło. W dzień temperatura przekracza 30 stopni. Chociaż w nocy temperatura spada gdzieś tak do 18 stopni, także nie jest źle. Głównym moim takim zdaniem czynnikiem tutaj na tej wodzie jest wiatr, który powinien wiać raczej w twarz i wtedy można spodziewać się, że ryby są w łowisku i będzie kolejne branie. Dopijam jeszcze kawę i miejmy nadzieję, że dzisiaj obudzimy się z Pawłem w nocy i złapiemy jakąś piękną, konkretną rybę. Oby 20+, a nawet może i 30.
Z Pawłem przyjechaliśmy w niedzielę wieczorem i w końcu zagrał mój sygnalizator o godzinie 10 rano i w podbieraku wylądowała oto ta piękna ryba. Piękny, ciemny karp. 18,5 kg. Zobaczcie, jaka śliczna rybka z Miłoszewa. Branie nastąpiło po trzeciej dobie. Postanowiłem od początku zestawy wywozić w to samo miejsce i opłaciło się. Energiczne branie, emocjonujący hol i oto jest ten piękny karp. Miejmy nadzieję, że do piątku jeszcze coś uda mi się fajnego złowić.
Już zaczynałem zwijać się i jeszcze na sam koniec strzał i na macie wylądowała ta miłoszewska rybka. Nie jest to jakiś tam może okaz, ale ten upał na pewno każda ryba teraz cieszy. Pomimo dłuższych zasiadek staram się nie opuszczać moich treningów. No pain, no gain. Nasza miłoszewska przygoda z Pawłem dobiega już końca. Od początku trzymałem się taktyki, że zestawy zawsze będę umieszczał w to samo miejsce i przyniosło to oczekiwany efekt. Pomimo słabej aktywności ryb udało osiągnąć mi się sukces. Także kończę naszą miłoszewską przygodę i zapraszam na kolejną naszą przygodę z karpiami. Do zobaczenia już wkrótce.